Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj pokażę Wam pewną dodatkową funkcję w programie EcoAlph, a mianowicie Accuracy.
Should you?
Jest to przycisk, który powoduje chwilowe zmniejszenie wrażliwości aplikacji na nieprawidłowości wypowiedzi.
Should you?
To znaczy, że naciskając ten przycisk możemy zwiększyć albo zmniejszyć wrażliwość programu, wrażliwość aplikacji na niepoprawność wypowiedzi.
Should you?
Jeżeli jest higher, to znaczy wyższa, przycisk ma kolor czerwony, lub jeżeli jest lower, to znaczy, że jest niższa, przycisk ma taki inny kolor.
Should you?
Lower oznacza, że błędy możemy zrobić do 70, do 30%, czyli jeżeli poprawność jest wyższa niż 70%, to aplikacja uzna prawidłowość wypowiedzi, jak jest niższa niż 70%, to będzie to błąd.
Should you?
Ta funkcja accuracy jest automatycznie wyłączana po każdym zdaniu, więc chcąc ją uzyskać, trzeba ją ponownie za każdym razem włączyć.
Should you?
Chodzi o to, żeby normalnym stanem było to, że aplikacja jest w pełni wrażliwa na błędy, natomiast tylko w sytuacjach, kiedy mam jakieś wyjątkowe, wyjątkowe trudności z wypowiedzeniem danego słowa lub danej frazy, lub coś jest może nie tak po prostu z rozpoznawalnością, to wtedy ta funkcja może nam się przydać i może spowodować, że uda się nam przejść program, przejść dane zdanie i kontynuować pracę.
Should you? Should you?
Natomiast ważne jest, żeby nie nadużywać tej funkcji, ponieważ pamiętajmy, że obniżenie wrażliwości powoduje, że no, nasze błędy będą tolerowane, a przecież chodzi o to, żeby tych błędów robić jak najmniej.
Should you?
No i tutaj pokażę Wam może, muszę teraz wypowiedzieć zwrot should you, a spróbuję na tej funkcji obniżonej powiedzieć samo should, tylko zobaczymy, co wtedy będzie, jeżeli powiem samo should.
Should you?
Oczywiście tu się już nagadałem strasznie dużo, więc trzeba nacisnąć mikrofonik w celu zresetowania.
Should you?
Pamiętajcie zawsze, jeżeli za długo zwlekacie z wypowiedzią wyrazu, to wtedy ten procesor rozpoznawania może się zawiesić i wtedy naciśnięcie, kliknięcie w mikrofonik ułatwia, że resetuje mikrofon i można od początku zacząć.
Should you?
Should you, czy gdybym teraz to nacisnął, to wtedy to byłoby ok, ale ja słabo should powiem.
Should you?
Should.
Should you?
Should. Should.
Should you?
Should. Should you.
Gdzie powiedziałem samo you i było to za mało, nieuznane było.
Should you?
Aha, nie powiedziałem Wam, ten przycisk Accuracy można automatycznie sterować literką K na klawiaturze, czyli jeżeli naciskam K, to wtedy sobie przełączam.
Should you?
Jest to łatwiejsze może niż naciskanie myszką. Jeszcze raz spróbujmy. Should. Should.
Should you?
Widzicie, jeżeli powiedziałem samo should, samo should powiedziałem, a powinienem był powiedzieć should you, ale ponieważ miałem obniżoną wrażliwość, to mi to aplikacja uznała.
Mix, mix up. Mix up.
Zobaczmy, jak teraz będzie w przypadku mix up. Samo mix powiem. Mix.
Mix up.
Gdzie teraz się nie udało.
Mix up.
To znaczy, że jeżeli zamiast mix up powiem samo mix, to wtedy poprawność jest poniżej 70% i jednak aplikacja tego nie uznaje.
Mix up.
Mix up.
What should you?
Teraz sobie skróćmy trochę z you. What should you? What should?
What should you?
Widzicie, powiedziałem what should zamiast what should you i było to uznane.
What should you mix up?
Zobaczmy teraz na tym, znowu obniżmy. What should you mix? What should you mix?
What should you mix up?
What should you mix? Widzicie też. Było what should you mix zamiast what should you mix up i było to uznane. No, czyli jeszcze raz podsumujmy. Ten przycisk higher, przepraszam, accuracy ma dwie opcje, albo higher, albo lower. Możemy to zmieniać myszką, albo możemy to zmieniać przyciskiem, klawiszem K i wtedy można obniżyć sobie chwilowo czułość aplikacji na nieprawidłowość wypowiedzi. Po każdym zdaniu wypowiedzianym ten przełącznik automatycznie włącza się na pozycję higher, po to, żeby to była normalna pozycja, natomiast tą pozycję lower stosujemy tylko w sytuacjach wyjątkowych. No mam nadzieję, że takie Udogodnienie spowoduje, że ci użytkownicy, którzy są bardziej wrażliwi na nerwy, będą mieli taki wentyl bezpieczeństwa, który spowoduje, że jak już będą się strasznie denerwować, to że aplikacja ich tam nie słucha dobrze, czy niepoprawnie słucha, to będą mogli sobie ten przycisk nacisnąć i wtedy łatwiej im po prostu będzie przejść przez ten etap sprawdzania wymowy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę.